Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj jest ze mną Paulina. Przywitaj się.
Cześć, dzień dobry.
No. I ona nie nadąża za mną.
O, jestem na telewizorze oczywiście. A mój brat na komputerze.
Nic nie słyszeliście. Dobra. Więc tak, no. Co bym powiedział? Że ona nie idzie nadal. No. Tu widzicie mój plecak. Yy, idziemy na żubra? A może idziemy na żulusy, chodź.
Dobra.
Chodź. No. Y, y, niedługo y, nagrywam bardzo późno i wiecie. Patrzcie, mogę się złościć nawet. Ha, ha, ha. No co nie powiedzieć. Paulina, idziesz? No to chodź szybciej. Uff, ale jestem zmęczony. No dobra. To jedziemy. Eee, na samym dole jest grupka.
To idziemy.
Oczywiście. Eee, kto by znalazł buty magii na... Gdzie jest taka natura, jakby można było skądś to wziąć? Znaczy nie tędy, nie tędy. Gdyby można było stąd wziąć, to bardzo by było bardzo dobrze. Tu jest grupa. Paulina Kotek, chodź. Chcesz?
Tak.
No, ja akurat nie, nie potrzebuję. Idziemy na dół.
Poczekaj, tu się uleczę.
No, widzicie. Tak można wbijać se levele. Mm. Ja tu tutaj zabiję. Sam oczywiście. No, no i dobrze. Zobaczę, co na czerwonej mapie.
Znajdź mnie!
Dobrze.
Mateusz Warbleboss.
No, będę musiał je znaleźć.
Widzę takiego na górze.
Ojej, no idę się lać. Nie dla mnie.
Stoję w miejscu i mnie odlać.
A widzicie, trzeba je znaleźć. Tygrysie pięćdziesiąt dwadzieścia cztery. No dobra, wystarczy na niego. No dobra. pięćdziesiąt i, i dwadzieścia cztery. pięćdziesiąt, dwadzieścia cztery. pięćdziesiąt. Tutaj jest. Widzę ją. Dobra, idziemy.
Chodź, tu jest żulu.
Widzę. Zabrał ci dużo? Nie, dużo ci nie zabrał.
No nie dużo, ale troszeczkę.
Ojej, Tina bólu. Uwaga, atakuje!
No. Fajnie przegrałam chyba.
Sorry.
A jak przegrałam?
Dobra, dam ci za to.
Bo nie mogłam się uleczyć.
Co? Dobra, dam jej za to coś. Dobra, niech ma. Przyjdziesz handlować. Ojej. No jeny, ale bijesz, kurde tam. Jakbyście mieli jakieś unikaty, to proszę do mnie. Bo ja będę zbierał na pewno. <coughs> Trochę chory jestem. No. Jak Paulina przyjdzie, to weźmiemy drużynę i dalej poekspimy. A ja...
A gdzie jest leczarka?
A ja zaraz przyjdę do was i pogadamy. Dobrze, już jestem. Ym, co bym mógł powiedzieć? No, musiałem na chwilę iść do Pauliny, bo no nie wiedziała, gdzie jest uleczenie się. O, moje, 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 moje. Ja bliżej, ja bliżej. Moje, dobrze, moje jest. Dziękuję. Dam jej. Paulinie to może jakoś jej coś tam będzie to po prostu. Razem tygryski całe pójdę. Od razu mówię, że Paulina dostanie to. Na pewno będzie chciała.
Mati, mam questa.
No i teraz ma questa, więc szybko do nas nie przyjdzie. No ja no. No więc tak. Yy, to mam jeszcze takiego z siódmym levelem, więc wolicie takiego, czy takim innym levelem? Bo powiedzcie, to ja bym nagrał z tym drugim, to powinno też by było, ona by była taka codzienna, tak jakby. Mam elitę!
C.
Mam większy od elity. O, widzicie. To dobrze, jak się atakuje kogoś zaraz. Nie. Y, a gdzie ona jest? Oj. E, idziesz?
Ja tylko questa wykończę.
Okay.
To ja sobie szybko załatwię kolejnych żulusów. Znaczy mnie nie atakują, ale wiecie no. Z nich się bardzo dużo dropie, to od razu się złoto dostaje trochę. Nie za dużo. Oj. O, nie dedłem. Hehehe, nie dedłem. E, nie dedłem, ale jaja. Nie. Mam za dużo tego chyba w tej torbie.
Jestem już.
Teraz zobaczymy, gdzie ona jest. I Pstera puszcza. Dobra, ja idę sobie na taką potrójną grupeczkę. Na pewno wszyscy wiedzą. Tak, taka... Taka lekka potrójna. Szokoloko. Taka szokoloko. Szokoloko. Szokoloko, log, log. I bida. W kraju. Bo, bo taka jest bida.
Mati, ty zjadłeś pączki?
Tak, zjadłem pączki. Zjadłem pączki, a co? Taka co? O, jest ten Nura, która... Tak, tutaj przyszła do mnie, że chce coś. No, ale ja jej dam to. Oczywiście, jak tylko do mnie przyjdzie. No, ale jej nie widzę, żeby przychodziła. E, bo dzieci mnie subskrybowali, to...
Ja jestem przy tych żubrach.
To może i FIFA. Nagram. No. Mm, no i dobra. Nie wiem, czy to już nie będzie na przykład koniec, bo no... Padł naprawdę. Yy, no, no niestety, to chyba jednak.
Możesz po mnie przyjść, jak chcesz.
Dobra, to na razie to będzie pierwszy odcinek. Spodziewajcie się drugiego. Możecie subskrybować.
Na razie żegna się z wami Paulina i...
Zepsuła wszystko. Dobra. Żegnaj się, Paulina.
Pa, pa.
No dobra, na razie. No więc yy, tutaj zabiję tych, tych ludzi, tych tutaj. Szybko zaleję i zaraz wrzucę to na YouTube i chyba się kładę, ojej, myślałem, że się nie uleczy. I będzie.